Michael, powiedz coś na vlog Scootive.
Ja się boję.
Boisz się?
Serio się boję. No stary, nie nagrywaj mnie z praniem.
Dobra, tak w ogóle siemano. Jesteśmy na w sumie trzecim turnusie Scootive Campu, ale pierwszym, ponieważ te pierwsze dwa się nie odbyły. Dzisiejszy vlog będzie bardzo nietypowy, bardzo nietypowy, ponieważ w dzisiejszym vlogu dajemy kamerę uczestnikom obozu i będą oni cały vlog nagrywali ze swojej perspektywy, ja w to nie będę ingerował, ewentualnie będę im coś tam podpowiadał. I właśnie z Michaelem idziemy tym dzieciom dać kamerę, a Michael przy okazji se pranie wstawi, tak? Persil.
Audycja zawiera lokowanie produktu.
Patrz, tam, tam są nasi vlogerzy, ale zaraz do nich pójdziemy. Najpierw wstawimy pranie.
Myślisz, że są podjarani, że mogą nagrywać? Ja bym był mega na ich miejscu.
Myślę, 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 ja też.
Stary, przyjeżdżasz na obóz i masz okazję nagrać vloga.
Dla Scootive, no.
No, zarąbiste.
Dobra, wytłumacz krok po kroku, jak zrobić pranie.
Stary, w ogóle nie będziesz tego wstawiał do vloga.
Wstawię.
Ale po co?
Krok po kroku, jak <laughs> zrobić pranie.
Ale ja sam nie wiem, właśnie ja się uczę w tym momencie.
No to nauczysz się i widzów. Dobra, wstawiamy pranie do...
Nie no, kilka razy w życiu robiłem.
Ja też.
I to chyba trzeba tak rozłożyć, nie może być zrulowane.
Tak, wstawiamy pranie do pralki. Stary, najpierw kostkę powinieneś włożyć.
Do, do środka się kostkę wkłada?
Ona nas... Tak.
A nie tu?
Nie! Ona na spód po... Nie!
Masz telefon, to do, do mamy zadzwonię.
No stary, ja wiem jak się to... A to akurat nie jestem debilem. I teraz bierzesz taką kostkę, weź taką kostkę.
Tu nawet kostką, stary, nie możesz nazwać.
No dobra.
Ej, ale fajne.
Na spód rzeczy.
Na spód?
No, no nie tak.
Lubiłem to. Dobra, jest gdzieś na spodzie już. Już jest na spodzie.
Dobra, no to zamknij. I teraz trzeba ustawić tryb, którego akurat nie wiem, bo nie wiem jaki tryb trzeba ustawić. To jest jed...
No teraz sprawdzimy, jakie są. Cześć, światło.
Patrz, mieszanka.
Pierz i susz.
No to raczej nie jest pieszki susz.
Suszu żadnego tam nie włożyłem. A jak się zmienia te tryby, byczku?
No.
Płukanie ekstra, wybór niemożliwy. Yy, I to działa?
Tak, oczekiwanie jest.
Na co? Na graczy?
Nie, pralka nam się zlagowała.
Czekamy na meczyk.
<laughs> Stary, no zaraz, dobra, przyjdziemy tu, ja tu przyjdę zaraz, idziemy dać ziomalą kamerę. O! Zaczęło się!
Mario.
Mar Mariusz?
Marcin, Mariusz, co?
Mariusz?
W toalecie go nagrywam, zobacz.
Co teraz idziesz robić?
Będę gadał przez mikrofon.
I od tamtego momentu my się już nie zobaczymy.
A ja się zobaczę chyba, no bo jak oni będą nagrywać.
No ty się, ty się pewnie zobaczysz jeszcze z widzami, ale ja już się nie zobaczę na przykład. Przekazuję ci kamerę w tym momencie. Mikrofon masz włączony, wszystko masz włączone.
Dobra.
Inwencja twórcza należy do was.
Chwała wam, dzielni policjanci. B, mamę i babcię.
Miał być bez pozdrowień.
Wbijcie na mojego Instagrama pod...
Nie!
Widzowie, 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 to jest Johnny, Johnny to jest idol. Kochamy Johnny'ego.
Johnny, powiedz coś do vloga. Masz tą okazję, powiedzieć coś do vloga.
Ale gdzie ty nagrywasz? Trzy krótkie pytania do Johnny'ego. Jak się nazywasz? Johnny, dziękujemy. Ile masz lat? Czy on nagrywa? Okej, okej. I trzecie pytanie, jak dobrze jeździsz na hulajnodze? Lubisz to? Pięknie, dziękujemy.
I teraz jedziemy pojeździć sobie i możliwe, że będzie contest na Gladiatora, że nagramy to później.
Do. I don't wanna grind just to get through. Tryna spend my like minutes are rich, it's off clock when I'm coming on. Profit is labor unpaid. Feeling infinite, I'm in it all summer long. Natural ways, casual fit. Five pocket Levi's, Adidas for kicks. Three pack of black tees, easy a hit.
Dobra, teraz przenosimy się na sekcję parkową.
How do you do that? Well, it's all in the hips. I take my time.
Nagrywaj, ale nie teraz, jak będę robił.
No mów
Będę robił. To jest mój Instagram. Ale patrz, nagrywaj jak będę robił.
Next, even on a minimum I innovate. I can fit a lot in a long day. Put me on a mission, let me demonstrate. I only keep time when it's on.
Dawaj!
Elwina.
Cześć, jak to się robiło? Co chcesz przekazać vlogowi?
Co tu dużo przekazywać? Mogę przekazać mojego Instagrama i, i mojego Instagrama. A, i mogę jeszcze mojego Instagrama. A ty nagrywasz pierwszy raz vloga?
Tak.
Tak?
Tak.
Jak jest?
Fajnie.
Musisz stabilnie trzymać kamerę.
Tak.
I dużo żarcików. Siekać.
Been so, been so, been so right. Sleep all day, takes all night.
On już to miał.
Rozładowała bateria i musiałem podładować, dlatego nie było teraz vloga, ale...
Ale no, kręcimy dalej.
lecicie dalej z vlogiem, Teraz się kończy druga sesja, ale pójdziecie na kolację i będzie jeszcze trzecia, więc trzeciej też
No, na trzeciej będziemy dużo klipów nagrywać.
To przekazuję kamerę, a ja idę sobie jeździć, elo.
Siema.
Capital worries, capital dreams, kissing no ring, capital's king. Trying to get out of here, flapping my wings. Pressure makes diamond come capital street. I got time, I make good meals. Go ride, I take two wheels.
Zasługuję na sponsora.
I don't have trouble Facebook. I don't wanna sell five, get two.
O, po kamerze by było.
To ja zrobię pięknego klesika na kosmicie.
Piękny był.
Kikles równa się słabo. Czy kikles równa się słabo?
Tak.
Leci o finger kikles. A nie, dwa kiklesy! Podoba ci się na Campie?
Dobry tak, bardzo mi się podoba, fajna atmosfera jest.
Podoba się? Jest super.
Bardzo. Właśnie druga sesja dobiegła końca i teraz idziemy do pokoi trochę odpocząć i będziemy mieli kolację.
Pozdrawiam naszego wychowawcę, Os pana Oskara.
To jest nasz pan wychowawca.
Pozdrawiam moją grupę.
Bardzo pozdrawiamy, bardzo fajny pan.
Również was pozdrawiam, wariaty.
Najlepszy y, opiekun, jakiego znam naprawdę.
Tak, także wbijajcie na Scootive Campa, bo pan Oskar to jest totalny szef.
Zapis, zapisy są jeszcze na stronie
Zapraszam, wbijajcie.
Dokładnie.
scootivecamp kropka com.
A może mnie spotkacie?
No.
Nie zdradzam.
Zazdroszczę, jak traficie tego pana.
Za pięć minut każdy w swoim pokoju. Ja się przejdę.
No gościu, to na vloga jest!
Aha, to, to... Ja, ja pozdrawiam moją mamę.
Chodzimy na pole?
Pozdrów jeszcze raz, pozdrów jeszcze raz, teraz.
Johnny, to jest mój idol. To jest mój największy idol, pozdrawiam go. Nasz idol, nasz idol.
Pozdrawiam Bartka Lisa.
Pozdro Maciek, montujesz to.
Kogo ty pozdrawiasz?
To jestem ja.
A to nie, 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 nie.
Już kolacja. Będziemy właśnie jedli, będzie bardzo dobre obiady, polecam.
Pokazujemy, co jest. Nie wiem, co to jest, ale wygląda smacznie. Pakuje ci jedzenie?
Nie próbowałem. Mhm.
Dobra, to dobrze.
Followujcie mnie na Instagramie podłoga kropka brewy kropka podłoga. Mocne bęgery wlatują.
Właśnie skończyliśmy jeść kolację. Teraz idziemy do pokoju.
Albo chodź, pokażemy toaletę.
Jest światło.
O, to jest toaleta. Bardzo ładnie, wszystko czyste.
Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy trzy prysznice. Tak, trzy.
Tu są prysznice ładne. Wszystko działa, ciepła woda jest. Także jest się jak kąpać.
Dwie toalety.
No, tu są toalety, pisuary, a tu jest jakiś toksyczny kolega. Johnny!
Johnny!
Johnny! Wywiad z Johnem, wywiad z Johnem. Wywiad z Johnem, V dwa.
Jak się czujesz?
Jak się czujesz?
Ej, jak, o jak oceniasz obóz jeden do dziesięciu?
dziesięć.
Elegancko, piąteczka, my idziemy dalej.
Ej, powiedz mi, Kiedy to będzie na kanale?
Co?
Nie wiemy jeszcze.
Chodź do naszego pokoju.
Dobra, zobaczymy ten syf.
Pokażemy wam, jak wyglądają przygodowe pokoje na Scootive Campie.
Wow.
Dobra, bo się nie otwierają. Tak, czysty pokój, to nie tak, że tu była woda.
Ej, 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 patrz, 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 patrz. Witek się zsikał.
Lito mi się Tylko mi się litą wylał.
Uuu.
Mamy okno.
Gdzie jest pieczara?
Yy, to jest nasza ściana, cztery łóżka.
Ej, tego vloga jak chuj nie będzie.
No tak, generalnie Pokoje.
Yy, dwa siedzenia.
O.
Yy, tam są majtki, kolegi, są całe mokre.
Tego mogłeś nie mówić.
Dobra.
Nie wpadajcie do tego kolegi. Nie wpadajcie do niego.
Kotkowski, jak teraz zrobię battleflipa, dajesz mi kieras kupić.
Tak, idziesz do siebie, ty do siebie, nie?
Nie, tego, tego nie było.
Jeszcze raz.
Eee. Nie no ty.
Dobra.
To może pandemonium, o!
O, za pandę to od razu siądzie.
To pandemonium. Dobra, Dobra, coś innego.
Regulamin pokoju.
Kółeczka, kółeczka.
Regulamin pokoju.
Sponsora.
O!
Witam nowego Ridera Scootive.
Sponsor.
Nowy Rider Scootive. Dziękuję.
Kolega wygrywa pandemonium.
O, wygrałeś pandemonium.
Nowe.
Dziękuję.
O, nowe, nieużywane. Pandemonium Supreme. Kolabo.
Najlepszy pokój.
O, to, o nie, Rodo. Albo nie, albo, Albo nie, patrz.
Ro, Rodo, Rodo. Rodo.
To będzie promo, patrz.
To nie będzie żadne promo.
Wbijcie do tego tutaj na dole, o, tu, tu, wbijcie. A tu nie wbijajcie, tu jakiś, Jakiś kurde chłop.
Dobra, idziemy.
A teraz idziemy odpocząć i widzimy się na trzeciej sesji.
Rym cym cym.
Rym cym cym!
Gdzie idziemy?
Dobra, jesteśmy z chłopakami po przerwie i lecimy. Lecimy na rozruch przed trzecią sesją.
Dzisiaj cztery minuty.
Lecą pewnie jakieś bęgerki.
Jestem w ciąży.
On jest w ciąży z karłem, z rudym karłem.
A jest rudy karzeł?
Tak. Utonął w gąbkach.
Johnny będzie ci bliderką.
Mmm, ale kot.
Chciałem powiedzieć, że kocham Johnny'ego. Johnny, nie zmieniaj się.
W tym czasie.
I'm out
Dzisiaj miały być z dżemem.
Grind just to get through. Tryna spend mine like a Minutes are rich, it's off clock when I'm coming on. Profit is labor unpaid. Feeling infinite, I'm in it all summer long. Natural ways, casual fit. Five pocket Levi's, Adidas for kicks. Three pack of Hits.
Rąbany dobry jest.
See me with her and they seem unconvinced. How do you do that? Well, it's all in the hips. I take my time for feeling finesse. She feel alive, she don't wanna feel less. We standing
Już? No już.
Dzięki za oglądanie tego vloga. To było na tyle. Zostawiajcie suba, łapkę w górę. No i dzwoneczek. Elo.